Siema, z tej strony Blutwi i tak jak obiecałem, nagram wcześniej odcinek, tak jak mówiłem, że jak dobijecie 7 łapek w górę i właśnie pod poprzednim odcinkiem widzieliście nawet 8 łapek w górę, z czego wam naprawdę bardzo dziękuję. Nie sądziłem, że uda się wbić w tak krótkim czasie, więc no, dzisiaj lecimy z drugim odcinkiem przeglądu Reddita Apex. Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jeżeli wbijecie, no tak samo jak w poprzednim odcinku, no te 7 łapek w górę, nagram kolejny wczesny przegląd Reddita naszego, więc no, lecimy z pierwszym Redditem. Ash Heirloom Leak. <laughs> Ej, dobre. <laughs> Nie wiem, czy to był ten szczur chyba? Chyba szczur to był. W sensie, no, <laughs> heirloom jako szczur. Nie no, coś pięknego. <laughs> Nie mogę, ej, ale to jest zajebiste zrobione. Czekam na taki heirloom. Oj, czekam na taki heirloom. I ej, jeśli to oglądasz, nie sądzę. A jeśli oglądasz, czekamy na twój ruch w stronę heirloom do Ash. <laughs> Get your ass back here. Okej. <laughs> Ale współczuję. Jeszcze mi to nie przytrafiło, ale współczuję bardzo. Never follow an enemy Ash portal. Nigdy nie idź. Znaczy w sensie, no, żeby nie iść tym portalem Ash od razu. W takim sensie mogę to przetłumaczyć. I co, oni wejdą w ten Aha, okej, <laughs> pułapki tu zrobili. Nie. Jeszcze nie można wrócić tym portalem. Bo gdyby to była rave, to mogłaby wrócić w każdej chwili. A Ash jest jednokierunkowy. <laughs> Jezu. Najgorzej. Ale kiedyś można kiedyś to zrobić. Spróbować takie coś zrobić. To nie jest głupi pomysł, szczerze.
Like, should I grab a life jacket? What should I do? Like, I'm ready. I got. Okay, I'm running to my safety bunker. I'm in. One. You burn, Lova. Come on, give me three. The three!
Co za ludzie.
You burn! Well, Storm Point's bait and trap complete.
Piękne. Oj, piękne. Now that's a rot spot that needs fixing. Czyli co? Będzie coś... Aha. <laughs> Ej, dobra. Wykorzystam to. Znaczy nie wiem, czy to nie jest jako oszustwo i tak dalej. Nie wiem, czy za to się bana nie dostanie. Jeśli się dostanie, możecie dać w komentarzach, czy za to można dostać bana. Bo nie, bo to jest jakby używanie błędu w grze. Niby chyba. Nie wiem. <laughs> Nie czytałem tam u jej tego, <laughs> przyznaję się. Przepraszam jej, mam nadzieję, że bana za to nie dostanę.
Ej, co jest? A, bo się skończyło. No tak, dobra, nieważne. <laughs> Lecimy dalej. Couldn't figure out how many teammates died, but then it all made sense. Czyli co, przez co zginie? Nie rozumiem, czekaj, co? No, odrodziła Horizon. I czemu Horizon leży? I czemu banner jest na górze? O co chodzi? Okej. Aha! To chyba tutaj Horizon wpadła przypadkiem i dlatego zginęła. O kurde. Ty, to trzeba pamiętać, że to jest dziura i nie można wpadać w to, bo <laughs> jeszcze kurna straci się rundy niepotrzebnie. O kurde. Nie wiedziałem. Idealne przejście aż do Rave. Czyli co? Jak tu patrząc ten... Czekajcie sobie. A, nie, jest bez głosu, dobra, okej. I co? Ale ładne. Fajne. Fajne to było. Super to było. Znaczy lubię takie dopasowanie. Czasami też tak bawiłem z niektórymi legendami. Typu Revenantem i tak dalej. Błąd kombinacji Ash Rampart. I o co chodzi? Aha! Ej! Znaczy nie polecam tego robić błędu, bo nie wiem, czy można za to dostać bana. To jest wykorzystywanie błędu gry. Ale bardzo fajna, przydatna metoda. I to sobie czerwoną shieldę ten naładuję. Nabiję. O, lepiej tak brzmi. Co za ludzie. Że ktoś musiał wpaść tak na to, żeby dopiero ten błąd znaleźć. A sami deweloperzy nie umią znaleźć takich błędów. Dopiero gracze znajdują. Okej. Lecimy dalej. Ktokolwiek robi te drzwi, ma prawdziwy galaktyczny monopol na rynku. Akurat prawda, no bo <laughs> wszędzie w Apexie są te same drzwi. Nigdy nie było, żeby były inne drzwi w Apex Legends. I no tak <laughs> jak to prawda, to jest naprawdę śmieszne, że jakby te drzwi są w tej historii Apex wszędzie produkowane. <laughs> Bardzo wytrzymałe, niezniszczalne drzwi. Coś dobra ta firma. Podobno odrodzenie się członków drużyny w zakazanej strefie nęka wszystkich panujących tam. Czekajcie, o, powiększę sobie, o, będzie lepiej teraz, o. Lecimy.
Not chilling me. Being not chilling.
Ile tych prowlerów?
Aduh, ini jadi klip nih kalau Kenny mati.
Ping not chilling, mate.
Wybaczcie, internet słaby.
No, not my door. Not my house.
Nie. Ja pierdyku, co jest? Ja.
Kayak main zombie gua anjing. Wes cuma gua main. I'm playing zombie game Roblox.
Ja pierdykam. Ej, ale ich pełno jest.
I'm dead.
Współczuję.
Okay, I'm dead.
<laughs> Jeszcze nowy team. I fucking game. <laughs> Ja. Nie no, śmiać się śmianiem, ale gdyby mi się to przytrafiło. Oj, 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 oj. Chyba musiałbym od nowa instalować tą grę. <laughs> Piękne. Kombinacja emotki Ash i Rave. Ja, ale fajnie dopasowana. Idealnie pasuje. Dobra, jakoś nie będę się bawił. Wolę nie, bo jeszcze mój internet nie wiadomo jak to uciągnie. Lecimy dalej. Jaki jest twój ulubiony? Dla mnie ulubiona mapa jak na razie jest Punkt Burzowy. Na drugim miejscu, znaczy pierwsze miejsce i tak dla mnie ma Królewski Kanion, Punkt Burzowy. Skraj Świata jest na drugim miejscu, na ostatnim Olimp ze względu na to, że tam jest strasznie i to strasznie mało miejsc do chowania się. Rozumiecie, jest taki płaski teren, co nie? Odkryty, czysty. I na tym sobie pojedyncze skałki dali. I tylko myślą, że każdy się tam będzie chował. <laughs> Jakby to w ogóle nawet nie ma sensu, bo i tak padasz. Nie ma totalnie nigdzie gdzie się schować i wszystko jest odkryte. Ja nie lubię Olimpu. Te trzy mapy są bardzo dobre, te są najlepsze, to jest średnia, Olimp jest bardzo słaby. Mam nadzieję, że kiedyś może, nie wiem, Olimp spadnie lub coś i będzie więcej tych właśnie miejsc do chowania się. Dobra, lecimy dalej. Idź, Wabik, idź! <laughs> Co chodzi? Używa ulta i co? Hologramy są tam na dole. Co jest? Jego hologramy też wybiło do góry. <laughs> Ej, dobre. Śmieszne. Nawet nie wiedziałem, że tak będzie się to zachowywało. Sorki za mój język, ale jak to mój język się zawsze plącze. Po prostu wystrzeliłem kilka prowlerów po całej mapie. No do tego... Czekaj, może da się lepszą jakość dać. <laughs> Co jest? I on prowlera wystrzelił. Co jest?
Where'd you go, buddy?
<laughs> To baj. Jezu, piękne. O Jezu. Dobra. Już lecimy dalej, bo szkoda czasu. Ale dobre, piękne. Kolejny powód, dla którego jest to prawdopodobnie najgorszy Battle Pass, w którym prawie nic nie dostajesz dla nowej, przereklamowanej legendy. Akurat to jest prawda, bo tutaj mamy sezon 10 i mamy tutaj Sira. Mieliśmy na początku skórkę do Sira. Był banner do Sira, holospray do Sira, emotka do Sira i ramki, czy tam nie wiem, nie pamiętam, jak to się właśnie nazywało, do Sira. A w tym 11 sezonie mamy tylko te, właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało, jak to było. No ale powiem po prostu ramki, wybaczcie, możecie mnie poprawić w komentarzach, jak to brzmiało, bo już totalnie zapomniałem. Znaczy nie wiem, czy nie ma właśnie baneru do Ash, ale chyba nie ma w Battle Passie, w ogóle nic nie ma do Ash chyba. Nie, może Holospray jest, ale nie wiem, mogę się mylić. Ale nic nie mam. Emotki też strasznie, nie wiem czemu, w 8 sezonie były 5 emotek szybowania. W 9 chyba były 3. W 10 jedna, co mnie naprawdę zabolało w sercu, bo ja uwielbiam emotki szybowania i jak najwięcej je chcę. W sezonie tym 11 też jedna i to jest po prostu... Nie wiem, no, co to ma być. Czemu tak mało emotek? Dają tak głupie skiny do broni. Zamiast tych skinów do broni dać właśnie więcej tych emotek szybowania, czy tam holospray, czy tam emotek po prostu zwyczajnych, kiedy używamy na tej mapie, to nie, jakieś brzydkie skórki dają. Mogliby nawet dać głupią, legendarną skórkę w środku karnetu, żeby chociaż była ładna skórka, a nie jakieś skórki, której nikt totalnie nie użyje. Tylko zapychanie karnetu niepotrzebne. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Jak zdobyć 51 materiałów rzemieślniczych? Czekaj, co? Jak? Jak on to zdobył? Kiedy przecież to jest, znaczy w sensie są liczby nieparzyste, ale w sensie 5. Zawsze jest, nie wiem, 50, 55, czy tam 35, 45, 40. Ale co? Nie, to jakiś musiał być błąd po prostu w kalkulacji tego algorytmu, czy jak to tam. Musiał być jakiś po prostu błąd, ale o kurde. <laughs> Nieźle. I tak na koniec jest tutaj pokazane, w sensie z tych legendarnych skórek do Kara, te celowniki podstawowe, co nie? Wiecie, o co chodzi. I szczerze właśnie nie wiem, który jest teraz właśnie lepszy. Czy ten? Czy ten? Mi się chyba wydaje, że ten jest lepszy. Bo ten łuk, przepraszam, bo mnie ten łuk denerwuje, a to jest taki, nie wiem właśnie.
Musiałbym mieć w grze, na pewno musiałem kupić te dwie skórki i dopiero w grze sobie sprawdzić, która jest lepsza. I no. Dobra. To byłoby na tyle. Myślę, że wam się kolejny przegląd Reddita spodobał. Jeśli tak, to zostaw subika, łapeczkę w górę, naprawdę. Bo staram się naprawdę więcej nagrywać tego, żeby mój kanał nie umarł, bo wcześniej trochę tam subów spadło, bo nie nagrywałem z różnych powodów. Ale tam nieważne. I no, planuję na moim tym drugim kanale z Minecrafta zrobić live'a. Jeszcze nie wiem, kiedy on się odbędzie, ale planuję, muszę jeszcze bardziej tam zoptymalizować trochę, żeby tam nie było lagów na tym live i tak dalej, bo tak trochę testowałem go kiedyś. I nie za dobrze to trochę wyglądało, więc no. Życzę wam miłego dnia, na razie i hejo.